Cześć, zapraszam na szesnasty trening wyzwania. Dzisiaj będzie trochę krócej, ale będą intensywne ćwiczenia. Zaczynamy standardowo. Step touch, dodaj ręce. Jako że jest piątek, to trochę odpuścimy i zaraz zaczniemy ostatni tydzień wyzwania. Zobacz, jak szybko zleciało. Szesnasty trening dzisiaj. Szesnasty. Do przodu ręce. Ręce góra, dół, stopa do pośladka. Ręce dół, góra i kolano przyciągnij. Świetnie. Ręce ugięte w łokciach i skręty klatki. Świetnie. Skrętoskłony. Trzy, dwa, jeden. Zrób przysiad teraz głęboki. Sam przysiad. Głęboko. Pupa prawie że na ziemi. Kolana szeroko, stopy też na zewnątrz paluszkami i chwilę rozciągamy nogi łokciami, rozpychaj. I teraz prostujemy pupę, samą pupę, ręce zostają na ziemi, dociskamy klatkę do, do nóg, do podłogi i powoli do góry. Ręce na biodra i praca bioderkami. Drugi kierunek. Wymachy.
Druga strona. Staw skokowy i nadgarstki. Drugi kierunek. Zmiana strony. I drugi kierunek. Świetnie. Startujemy za dwadzieścia sekund. Ostatni łyk wody. Lecimy skip A, kolana do góry. Pierwsze ćwiczenie. Dłonie staramy się mieć na kolanach. Potem będą przysiady. Pracujemy bardzo szybko. trzydzieści sekund, szybkie tempo. Jak zaczyna się timer, to już po prostu lecisz i nie przestajesz. Start. Dotknij kolana, po skosie ręka. piętnaście sekund. Ostatnie trzy i dwa i jeden. Luz. Przysiad i odwodzenie nogi do boku. Trzy, dwa, jeden. Przysiad, noga, przysiad, noga. Hop, wydech, hop, wydech. Podnosimy udem, bioderkiem. Tutaj masz skupić całą uwagę. Dwa, jeden, luz. Pajac i boks. Jeden pajac i boks. Dwa, jeden, hop, hop i cios. Cios do boku.
Jak cios, to wydech. Jeden, zero. Przyciąganie kolana i jeden krokodylek. Znaczy krokodylek i jedno kolano. Ręce w dół, wyrzuć, wróć, kolano. Ręce w dół, wyrzuć, wróć, kolano. Trzy, dwa, jeden. Pięknie. I od początku skip A, dłoń, kolano. Trzy, dwa, jeden. I działamy. Perspektywa weekendu zawsze jakoś dodaje energii do ćwiczeń. Dawaj, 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 dawaj. Pięć. A, pięknie. Przysiad noga, bok. Lecimy. I wydech. I wydech. Hop. I wydech. dziesięć sekund. Trzy, dwa, jeden. Dobrze, pajacyk boks. Proste ćwiczenie, proste ruchy. Można się trochę wyżyć przy tym boksie. Mocno, mocno, hop. Szybki, prosty. Pięć sekund. Dobrze. Przyciąganie kolana, krokodylek i będzie przerwa. Szybko wyrzuć, szybko wróć. Szybka deska, taka ćwierć sekundy.
dziesięć sekund. Zaraz odpoczynek. cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I mamy minutę, minutę przerwy. Minutę dziesięć. Znowu zaczniemy sobie. E, znowu będą przysiady w tej serii. Pierwsze ćwiczenie, dwa podskoki i ręka nisko. Ostatnio często je używam, bo ono jest fajne, bo pośladki pracują i trochę nogi, łydki. Takie. Ja się po nim dobrze czuję, więc często je stosuję. Zresztą, no taka zasada chyba każdy ją ma. Potem zrobimy sobie deska klęk, czyli z pozycji deski przyciągamy kolana. Potem zrobimy sobie supermana, położymy się na brzuch i będziemy pływać. Tak naprawdę ręce i nogi będą pracowały, a potem szybkie nóżki. Cztery proste ćwiczenia. Gotowi? pięć sekund, przysiad i dwa podskoki. Uwaga! Start. Malutkie, szybkie podskoki. I opuszczaj nisko, szeroko nogi. Dotknij podłogi, jak możesz. Jeszcze jeden. Dobrze. Deska klęk. Uwaga. I teraz prostuj nogi i nad ziemią kolana. Prostuj nad ziemią. osiem sekund. Dobrze. Połóż się i będziemy sobie pływać. Ręce i nogi. Musi, to tak zwane machanie po prostu. Ręce pływają, płyną ręce i nogi tak samo. Oparta jesteś na brzuchu, na bioderkach.
I co jakiś czas z wydechem podnieś klatkę i wracaj, wdech. Wydech do góry, wdech na dół. Nogi cały czas płyną. Dobrze. I powoli do góry. I szybkie nóżki. I start. Nogi szeroko rozstawione. Palce szeroko. I twoje nogi szaleją. Bardzo szybko. Same nogi. Jeden, zero. Przysiad, dwa podskoki. Od początku. Uwaga. I start. Wyciągaj ręce do dołu. Osiem sekund. Jeden, zero. Deska klęk. Trzymamy napięty brzuch. I start. Prostuj i przyciągaj kolano. Osiem sekund. Trzy, dwa, jeden, zero. Połóż się i płyniemy. Start. dziesięć sekund. Cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze. I ostatnie ćwiczenie. Szybkie nóżki. I zaraz przerwa. I start.
I dawaj, dawaj, dawaj szybko. Szybko, szybko przed nami weekend. Będziemy pewnie się zajadać, obżerać, nic nie robić, odpoczywać. Więc musimy spalić kalorie zawczasu. Dwa, jeden, luz. Dobrze. Oczywiście się wygłupiam. Kto się obżera, ten się obżera. Ale fitnesski starają się żyć zdrowo. I trzecia, ostatnia seria. Zaczniemy sobie chodzeniem w desce, czyli plank. I tylko sobie idziemy do boku. Potem przyciąganie kolana, przyciąganie kolana i przysiad i gwiazda. Czyli w miarę łatwe, chociaż ten przysiad gwiazda będzie wymagający, ale ostatnio robiliśmy już go, już to ćwiczenie chyba dwa razy, albo i trzy w tym wyzwaniu. I jakoś nikt nie narzekał. piętnaście sekund do startu. Chodzenie w desce, dawaj. Pozycja plank. trzy, dwa, jeden i lecimy. Równiutko. Staraj się nie chwiać. Deska ma być deską cały czas, pomimo że się ręce i nogi ruszają. Brzuch napięty, ale on powinien być w jednej linii, w tej samej pozycji. osiem sekund. trzy, dwa, jeden. Do góry i przyciąganie kolana na jedną nogę. Pochylamy się na ugiętej i przyciągamy. Start. I szybka praca. trzy, dwa, jeden, zero. Druga. I lecimy. Małe wydechy.
dziesięć sekund. Trzy i dwa i jeden i zero. Przysiad i gwiazda. Może być powolny przysiad stopniowy i gwiazda. Uwaga, trzy, dwa, jeden i hop. Trzy, dwa, jeden i hop. Stopniowy przysiad taki na szerokość bioder. osiem sekund. Ostatnie powtórzenie. Ekstra. Deska. I start. Oddychaj, spokojny oddech. Kontroluj, żeby nie było zadyszki. Trzy, dwa, jeden, zero. Do góry i końcówka. Trzy ćwiczenia. Uwaga. I do dzieła. Do dzieła, dawaj, dawaj. Szybka praca. Prosty ruch, tylko podnieść nogę, nic więcej. Osiem sekund. Trzy, dwa, jeden i zero. Ekstra. Druga. Uwaga. I go. Dawaj, już końcówka. Tak naprawdę niecała minuta do końca ćwiczeń. Osiem sekund. Trzy i dwa i jeden i zero. I przysiad gwiazda. Piękna gwiazda, dawaj, świecimy. Świecimy, uwaga. Go, hop, dół, hop i wyskocz. Trzy, dwa, jeden i wyskocz. Trzy, dwa, jeden, hop.
Dawaj, dawaj, dawaj. piętnaście sekund. osiem i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Świetnie. Wstajemy. Zostajemy w pozycji stojącej. Zaczniemy nietypowo od łydki. Palce za, na ścianę. Zawinięte palce na ścianę i przysuwamy się do ściany. Druga. Dawaj, brudzimy ścianę. Musimy poświęcić kawałek ściany dla rzeczy ważniejszych. Dobrze. Pięta do pośladka. Do przodu noga. Wiem, że ciężko jest przyciągnąć nogę, jak jest cała mokra i ręce mokre, ale jak zaciśniemy mocno pięści, to się nie, nie ruszają. Znaczy jak ściśniemy mocno e, palce, to damy radę <laughs> utrzymać tą nogę. I druga. Druga do tyłu. Dociągamy ją. I do przodu noga. Mocno, mocno trzymaj. Świetnie. Skłonik na jeden bok. Wyciągamy się powoli do boku i na drugą stronę. Trzy, dwa, jeden. Super. Jeszcze pracowały ręce, więc ręka prosta do przed sobą, kciuk do góry i na wysokości tutaj łokcia dociskamy.
I druga to samo. Okej, i to wszystko. Dziękuję bardzo. Dajcie znać w komentarzu, jak się ćwiczyło. Widzimy się w poniedziałek i w ten sposób zaczniemy już ostatni tydzień wyzwania. Do zobaczenia. Cześć!